Słuchajcie, ostatnio zdarzyła się taka sytuacja, że w czasie burzy y, samochód przejeżdżał przez kałużę i pod tablicę wpłynęła woda i pękła ramka, tablica wypadła, zgubiła się, y, ktoś ją zabrał z tego miejsca, gdzie to, gdzie to się stało, bo znalazłem tylko kawałek ramki. I mam taką radę dla wszystkich, którzy chcą uniknąć problemów ze zgubioną tablicą. Po pierwsze, pilnować, żeby w żadnym warsztacie nie wymieniali wam ramek, bo nam wymienili i okazały się takie słabe mocno. A po drugie, polecam każdemu zapisać na tablicy numer telefonu. Ja zaraz swój tutaj dokończę i napiszę jeszcze: znalazłeś, zadzwoń, nagroda. I tutaj wrzucę pod tablicę, że jak się zgubi, ktoś znajdzie, będzie miał numer telefonu wpisany nie, nie, nie takim niezmywalnym markerem. Przykręcę zaraz ramkę dobrze tymi samo gwintującymi wkrętami i mam nadzieję, że to się będzie trzymać. No i oczywiście mam nową ramkę, bo tamta była pęknięta. Także pilnujcie w warsztatach, żeby wam nie zmieniali i niech każdy zapisze sobie numer telefonu na tablicy, zanim ją zgubi, bo później jest awerencja, urzędy, kombinacje i można tego w łatwy sposób uniknąć. Pozdro.